Cześć kochani, dzisiaj porozmawiamy o diecie na refluks i gotujemy danie lekkostrawne, które nie jest kurczakiem z ryżem. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i wpadać na mojego Instagrama. Co to jest refluks? To jest takie nieprzyjemne pieczenie wzdłuż przełyku, odbijanie, cofanie się troszkę treści e, żołądkowej. Mm, refluks jest paskudny, ale wiecie, że można załatwić dietą ten problem. Wiele osób bierze leki na refluks, które zmniejszają kwasowość żołądka. Oj, nie jestem ich zwolennikiem. Dlaczego? Ponieważ dobrze działają na żołądek, ale źle działają na to, co się dzieje poniżej, na naszą mikrobiotę jelitową. Dlatego takie leki na refluks można brać nie dłużej niż trzy miesiące, ale wielu moich pacjentów szybko je odstawia, bo zaczyna stosować dobrą dietę. Przede wszystkim regularność posiłków, mało i często. Nie rozciągajmy tego żołądka, nie rozciągajmy tego już rozciągniętego, rozciągniętego dolnego zwieracza przełyku. Tak to się nazywa. E, także mało, często, pozażywieniowe sytuacje, co jest jeszcze bardzo ważne, żeby nie kłaść się po posiłku od razu, idźmy sobie na delikatny spacer, żeby nie nosić bardzo obcisłych ubrań, żeby nasza przepona nie była uciskana i to jak śpimy, czyli można sobie spać troszeczkę wyżej, nawet są specjalne poduszki antyrefluksowe, które są bardzo wygodne i właśnie pozwalają spać w takiej pozycji. Unikajmy też gorących prysznicy, zimnych prysznicy, szybkich zmian temperatury, e, nachylania się e, po posiłku, wszelkiego rodzaju ruchy są tutaj zabronione. Ale wróćmy do diety. Przeanalizujemy sobie wszystkie grupy produktów spożywczych. Zacznijmy od produktów zbożowych. Wiele osób, które ma refluks, zaczyna jeść biały chleb, bo ciemny chleb na zakwasie im szkodzi. I oczywiście to normalne, natomiast absolutnie nie jestem zwolennikiem tego białego chleba, nawet w refluksie. Myślę, że spokojnie chleb graham albo pieczywo orkiszowe, które jest delikatnie, będzie fajnie tutaj funkcjonowało na nasz żołądek i przełyk. Jedzmy drobniejsze kasze, brązowy ryż jak najbardziej, brązowy makaron, tu wszystko jest tak i mimo wszystko delikatne, że absolutnie nam nie zaszkodzi. Oczywiście unikajmy smażonych potraw, to też jest bardzo ważne, i tłustych, ciężkich fast foodów.
Tłustego jedzenia. Jeżeli chodzi o warzywa, to na pewno odstawiamy cebula, czosnek, por, ewentualnie kalafior, kapusta. Oczywiście dieta w refluksie jest dietą indywidualną, jak każda dieta. Powinniśmy prowadzić dzienniczek żywieniowy, żeby ocenić, co nam szkodzi, co nam nie szkodzi, bo książkowo to ja pacjentowi mogę wszystko powiedzieć, ale każdy jest istotą indywidualną, indywidualnie również reaguje na wiele produktów spożywczych. Na pewno unikajmy wszelkiego rodzaju octów, marynat, które podbijają nam ten refluks, więc warzywa marynowane niestety odpadają. Wiele osób ma problemy z ogórkiem świeżym i z papryką świeżą, ale to też kwestia indywidualna. Co jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o warzywa? Pomidory i sosy pomidorowe. To najbardziej zaskakuje moich pacjentów z refluksem. Niestety trzeba je odstawić. Owoce? Hmm, cytrusy. To na pewno nie jest dobre rozwiązanie dla osób z refluksem i ewentualnie takie pikantne niektóre owoce, jak na przykład ananas, ale to znowu kwestia indywidualna. Wybierajmy chude produkty mleczne, kefir, maślankę, delikatny jogurt, chude mleko. Na pewno refluks nasilają tłuste sery, żółte, pleśniowe, topione, majonez, śmietana, masło, mleko kokosowe w puszce, które jest dosyć tłuste i ciężkie. Nasza dieta powinna być generalnie lekkostrawna. Chude mięso, pieczone, pieczone ryby, rośliny strączkowe, soczewica czerwona, którą ja dzisiaj użyję do przepisu, groszek zielony, jak najbardziej, może, a i jeszcze tofu, bo jest bardzo lekkostrawne. E, może zrezygnujmy z ciężkiej ciecierzycy i fasoli typu jaś, chyba że jest zmiksowana na przykład trochę do zupy albo do sosu, albo jest to pasta do kanapki, mm, humusik, mm, jak najbardziej, ale bez czosnku, także robimy sami w domu, a nie kupujemy. E, jeżeli chodzi o jajka, osoby z refluksem, lekka jajecznica na parze, niesmażona, ewentualnie jajko na miękko. Delikatne tłuszcze, orzechy, nasiona, zmiksowane koniecznie na proszek, będą bardziej lekkostrawne. Siemię lniane. Mm, kleik z siemienia lnianego to najlepsze lekarstwo na refluks. Zalewamy siemię lniane, może być mielone, może być w pestkach, w pestkach gotujemy. Gęstość kleiku jest zależna od nas i pijemy sobie go na czczo, można go popijać również między posiłkami. Naprawdę nie ma nic lepszego niż kleik z siemienia lnianego.
Nie każdemu smakuje. Można ewentualnie dodać y, zmiksowane troszkę owoce, ewentualnie troszkę kompotu, soku y, i wtedy będzie to taki delikatny y, kisielek. Unikajmy ostrych przypraw, to jest bardzo ważne, bardziej bazylia, tymianek, oregano, zioła prowansalskie. Jeżeli chodzi o płyny, mało często woda, delikatna herbata, delikatne napary ziołowe, ale nie mięta. E, Mięta nasila refluks i co jest najgorsze na refluks? Kawka. Niestety, osoby z refluksem powinny absolutnie odstawić kawę. Dieta lekkostrawna nie musi być niesmaczna. To nie tylko biały ryż i kurczak. Przygotujemy sobie lekkostrawny makaron ryżowy dla osób z refluksem. Gotowaną marchewkę wrzucamy do dzieży blendera. Dodajemy jogurt naturalny, troszkę cynamonu, curry, opcjonalnie do smaku zamiennik cukru. Dodajemy jeszcze kapkę oleju i blendujemy sosik. Przekładamy do miski makaron ryżowy, go wystarczy tylko zalać wrzątkiem. Warto kupować makaron ryżowy z ryżu brązowego. Jest jeszcze zdrowszy, ale taki biały, mm, też jak najbardziej. Nakładamy nasz aromatyczny sos. Na wierzch kładziemy ugotowaną al dente czerwoną soczewicę, która naprawdę jest bardzo lekkostrawna, a dodatkowo odżywcza. Pamiętajcie, żeby dodać też do takiej lekkostrawnej diety dużo wartości odżywczych, także nasze danie posypujemy zieloną pietruszką. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Bardzo Was proszę o te kciuki do góry. Napiszcie mi proszę jeszcze, o jakich schorzeniach chcielibyście posłuchać, zarówno merytorycznie, jak i praktycznie. Do zobaczenia, pa!